Brakuje wam monet w FUT 20? W takim razie zapraszam na supercoinsy.pl. Możecie skorzystać z jednej z wielu metod płatności, w tym przelewu czy PSC, a monety bezpiecznie trafią na wasze konto dzięki unikalnej metodzie dostawy. Z kodem SkyDoom dostaniecie 5% zniżki, link w opisie, polecam. Siemano, z tej strony SkyDoom, w dzisiejszym odcinku pokażę wam mój sposób na rozegranie realistycznej kariery w ligach angielskich. Wiadomo, że FIFA nie jest ogólnie realistyczna i nie da się zagrać w pełni realnej kariery, ale zawsze do tych realiów można się zbliżyć, więc zostawcie tylko lajka i subskrypcję, a teraz już zaczynamy. Zacznijmy od League 2, która jest oczywiście najniższą dostępną ligą angielską w FIFA. Jeżeli mówimy o zgodności z rzeczywistością w karierze, no to głównie chodzi każdemu o transfery, bo w inny sposób no nie da się wpłynąć na realizm kariery. No jeszcze juniorzy w sumie, ale to mniej ważny aspekt, który oczywiście też omówię. W sumie możemy od tego nawet zacząć i ja zawsze robię w ten sposób, że nie wysyłam moich scoutów w inne miejsce niż Anglia, ponieważ wiadomo, że kluby z czwartej ligi angielskiej nie są zbyt bogate i wątpię, aby inwestowali swoje pieniądze na to, aby wysyłać swoich ludzi za granicę. Bo jest to oczywiste, że za coś takiego więcej by zapłacili, ponieważ trzeba scoutom zagwarantować jakiś nocleg, przelot i inne takie sprawy, dlatego lepiej właścicielom klubu wysyłać pracowników do ojczystego kraju, bo koszty będą o wiele, wiele mniejsze. Dlatego uważam, że wysyłanie scoutów do Anglii zespołem z czwartej ligi angielskiej jest najbardziej słusznym wyborem i najbardziej realistycznym. Teraz transfery i myślę, że nikogo nie zaskoczę, mówiąc, że najbardziej realistycznym działaniem na rynku transferowym będzie sprowadzanie Anglików, Irlandczyków, Szkotów, Walijczyków i reprezentantów Irlandii Północnej. Ale ważne jest też to, skąd kupujemy tych zawodników, ponieważ zauważyłem, że pomimo tego, że są zawodnicy z innych narodowości, no to kupowanie zawodników z innej ligi niż angielskiej będzie już mało realistyczne. Dlaczego? Już wam mówię. Wchodząc na przykład na profil na Transmarkcie tego Portugalczyka, możemy zobaczyć, że był on sprowadzony z klubu z Anglii i tak jest w większości przypadków, więc to pokazuje, że kluby z czwartej ligi angielskiej nie sprowadzają zawodników, którzy grają w krajach innych niż Anglia. Dlatego sprowadzenie na przykład zawodnika z ekstraklasy do League 2 no już nie będzie zbyt realne. Kolejną sprawą przy tej lidze jest to, że te kluby kupują zawodników głównie ze swojej ligi i z ligi wyżej, czyli League One. Kupywanie graczy z Championship czy też Premier League jest już takie niezbyt, bo naprawdę takie coś dzieje się w małej ilości przypadków. Jak już jest taki przypadek, to najczęściej jest to wypożyczenie, więc kupno graczy z właśnie tych dwóch najwyższych lig angielskich no po prostu nie jest realistyczne. I ostatnią rzeczą jest to, że gdy kluby, które są dużo lepsze od naszego, chcą kupić od nas zawodnika i dają cenę większą niż nasz cały budżet, to wypadałoby zaakceptować taką ofertę, bo każdy słabszy klub no po prostu zrobiłby to. Myślę, że nawet bez wahania. I to tyle, co chciałem powiedzieć o tej lidze. Przejdźmy do League One.
W tej lidze sytuacja wygląda podobnie, jeżeli chodzi o juniorów, ale warto wyróżnić 5 klubów: Sunderland, Ipswich Town, Peterborough, Portsmouth i Rotherham United. Te kluby mają największe budżety w tej lidze i uważam, że ich już stać na to, aby wysyłać skautów do sąsiadujących krajów, np. do takiej Irlandii. Poza Wielką Brytanię raczej nie, bo aż tak dużych budżetów nie mają, żeby wysyłać dalej swoich skautów, ale po całej Wielkiej Brytanii jak najbardziej jest to ok. U reszty zespołów zrobiłbym to tak, jak już wcześniej mówiłem, czyli że wysyłamy tylko do Anglii. Jeżeli chodzi o transfery, to też wygląda to mega podobnie, bo najbardziej realistyczne będzie sprowadzenie reprezentantów Anglii, Walii, Szkocji, Irlandii i Irlandii Północnej. Ale w tej lidze już widać, że niektóre kluby sprowadzają zawodników właśnie z takich lig jak Liga Irlandzka czy Liga Szkocka, ale z pozostałych krajów no raczej jest to rzadko spotykane. Więc najlepiej skupić się na kupowaniu z Ligi Irlandzkiej, Szkockiej oraz Angielskiej, ale nie z Premier League, bo wiadomo, że żaden zawodnik nie chciałby grać o dwie ligi niżej, bo to skutkuje gorszymi zarobkami i wiadomo, że jak już, to taki piłkarz przeszedłby max do Championship, no chyba że wypożyczenie, no to wtedy wiadomo, że takie coś jest realistyczne, ale kupno zawodnika z Premier League do League One, no raczej jest mało realne. Ze sprzedażą graczy nic się nie zmienia, pojawia się oferta, która pochodzi od lepszego klubu i przewyższa nasz budżet, to oczywiście powinniśmy taką ofertę przyjąć. I to tyle o League One, teraz lecimy z ciekawszą ligą, czyli Championship. Tutaj też trzeba wyróżnić kilka zespołów w kontekście juniorów. Nie będę ich wymieniał, bo jest ich sporo, wszystko macie na ekranie. I gdybym grał karierę tymi klubami, no to bym nie robił już żadnych ograniczeń, jeżeli chodzi o wysyłanie skautu, bo widać po składach, że mają dużo różnych narodowości i wydaje mi się, że jeżeli mają co najmniej 10 milionów w budżecie, mogą już na pewno pozwolić sobie na wysyłanie skautów po całym świecie, bo 10 milionów to jest, no trzeba przyznać, dość sporo. U klubów, które ten budżet mają mniejszy niż te 10 milionów, poczekałbym i skoncentrował się na krajach z Wielkiej Brytanii, bo jak już mówiłem, biedniejsze kluby no raczej nie wysyłałyby skautów gdzieś na koniec świata, znaczy no po prostu to jest jakiś mój sposób, aby było troszkę bardziej realnie, ale może jest to mało realne i powinienem tego nie robić, no po prostu jeśli źle to robię, to mi napiszcie w komentarzach. Jeżeli chodzi o transfery, no to tutaj też bym się nie ograniczał, bo prawie wszystkie kluby kupują zawodników z całego świata, ale i tak najczęściej sięgają po reprezentantów Anglii, Walii, Szkocji, Irlandii i Irlandii Północnej. Zawodników z innych krajów kupowałbym raz na jakiś czas, na przykład w ciągu jednego sezonu można kupić tylko jednego zawodnika z poza tych krajów, które wcześniej wymieniłem. A inne narodowości, które najczęściej powtarzają się, to Holandia, Portugalia, Niemcy, Hiszpania i ogólnie wszystkie kraje skandynawskie. Z tych narodowości najlepiej wykorzystać ten jeden transfer na sezon spoza Wielkiej Brytanii, no wtedy powinno być najbardziej realnie, tak mi się wydaje. Tu już ligowych ograniczeń bym nie robił, kupowałbym zawodników z obojętnie jakiej ligi, ale żeby to nie były transfery zawodników, którzy faktycznie grają w dużo lepszych klubach, Czyli na przykład taki Foden do Huddersfield nie będzie realistyczny, bo on ma realne szanse, aby grać w Manchesterze City. Więc jak już chcecie kupować zawodników z lepszych klubów, no to tych, którzy faktycznie nie mają szans, aby grać w najbliższym czasie w tych klubach. I na koniec powiem, że sprzedajemy graczy tak samo, więc jak jest oferta, która przewyższa cały nasz budżet, no to powinniśmy to po prostu zaakceptować. No a teraz przejdźmy do ostatniej ligi, czyli Premier League. Juniorzy mogą być sprowadzeni z całego świata, bo w Premier League no są już ogromne pieniądze, więc każdy klub na takie coś mógłby sobie pozwolić. Od razu przeskoczymy do transferów, bo o juniorach po prostu nie mam co mówić. To tak wyróżniłbym na początku Sheffield United, ponieważ po ich składzie widać, że nadal skupiają się na kupowaniu zawodników z Wielkiej Brytanii i raz na jakiś czas kupią kogoś spoza tego rejonu. Więc zasada, że kupujemy jednego zawodnika na jeden sezon spoza Wielkiej Brytanii w przypadku tego klubu jest jak najbardziej właściwy. U reszty zespołów nie widać takich ograniczeń i kupują wszystkich, obojętnie z jakiego kraju pochodzą, ale powiem wam, jakich narodowości jest najwięcej w Premier League. To tak, Anglia, Walia, Szkocja, Irlandia, Irlandia Północna, Portugalia, Francja, Hiszpania, Belgia, Brazylia, Dania, Holandia, Argentyna i Szwajcaria. Więc jest mega dużo tych narodowości, a wymieniłem tylko te, które jakoś się wyróżniają w większej ilości. Jedyną taką rzeczą, którą warto pilnować, to to, żeby mieć co najmniej 7 zawodników z kraju z Wielkiej Brytanii, bo każdy klub posiada co najmniej taką liczbę zawodników z tych krajów. A co do sprzedaży zawodników, to jeżeli gramy klubem, który nie gra w europejskich pucharach, no to wtedy, gdy klub, który gra w tych pucharach, składa nam naprawdę fajną ofertę, to najlepiej byłoby ją zaakceptować, bo takie coś jest jak najbardziej realne. Nie warto na siłę kisić wszystkich zawodników, bo to już na pewno nie ma nic wspólnego z realistycznością. I to tyle w tym odcinku. Jeżeli o czymś nie powiedziałem, albo z czymś ktoś się nie zgadza, to napiszcie o tym w komentarzach. To za rok zrobię najwyżej poprawioną wersję tego filmu, a jak chcecie inną ligę, no to dajcie mi znać, a ja z wami się żegnam, więc mówi do was SkyDoom, więc na razie, cześć i czołem. Yo!
Nałogi zostały ze mną, mija drugi rok, wiesz. Próbuję to rzucić, że to wraca, to najgorsze. Zamiast życie poukładać, kładę zwrotkę. Gdy chcę się wygadać, gadam z rapem jak z ziomkiem. I byłem tam, gdzie było zło. I cały taki był poprzedni rok.